Siemaneczko widzowie, dzisiaj sobie zagramy w Babcię Granny. Okej, no to teraz sobie będziemy grali, okej. Tutaj nam się już wszystko włącza, okej, to... E, dobra, już możemy po prostu zacząć. Oj. Okej, no to teraz zaczynamy już. Jeżeli chcecie kolejną część, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, najlepiej z dzwoneczkiem, aby nie pominąć żadnego innego filmu. Okej, budzimy się. Okej. Jesteśmy już w naszym pokoiku. Okej. Dobra, tam będzie przedmiot, którego mega potrzebujemy. Czekajcie. Właśnie tego będziemy potrzebować. Tu nic nie ma. Okej, to teraz tutaj sobie w razie czego otworzymy ucieczkę. Okej. To idziemy. Oj. To teraz możemy sobie iść. O, babcia już właśnie idzie. Okej, a tutaj coś mamy? Nie. Okej. Jeszcze tam będzie potrzebne, ale do góry nie idziemy. Okej, to idziemy teraz tutaj. Okej, bo na dół nie będziemy iść. Okej, to musimy uważać, żeby tego wazonu nie rzucić, bo on wyda jakiś dźwięk i może już nie być po prostu nas. Okej, benzyna. Mm. Do czego to są numerki? Bo nie można już ani podnieść, ani nic. Dobra. Oj, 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 oj. Okej. Okej. Idziemy. Tu jest kawałek shotguna. Więc teraz idziemy tutaj. A tutaj coś mamy? Nie. Okej, a babcia tutaj po prostu za chwilkę przyjdzie, więc... O. To jest nam mega potrzebne, bo to jest do broni. <gasps> Jezu! Jaki... <clears throat> No nie wiem, babciu, co ja ci zrobiłam takiego. Dobra. To szybko bierzemy. Idziemy. A masz.
Teraz... Teraz... Marysia! Okej. Ej, co się dzieje? Aha. Marysia mi ubrudziła ekran. Otwórz. Okej. Okej. Mamy śrubokręt i teraz możemy iść do piwnicy. Matko jedyna, co tam się stało? Okej, to idziemy. Zobaczmy, co tu będziemy mieli. To co jest? Nie wiem. Nie wiem, co to jest, ale okej, wyrzućmy to tu. I odzyskajmy nasz śrubokręt. I chodźmy tutaj na górę. W ogóle tam do samochodziku jeszcze musimy iść. Nie, no. To zostawmy może ten śrubokręt tutaj. Więc teraz idziemy tutaj. Okej, no to pójdź. Przejdźmy po ten klucz, bo on jest w sumie trochę... Nie wiem, ale... No właśnie... No dobra. Tak. Wróćmy tu, jakby się babcia pojawiła. To po prostu przejdzie tu. Gdzie zrobimy house. To jest jakiś safe. Okej. Coś mamy? Shotguna idealnie, bo jesteśmy na dole. No nie. Okej, tutaj nic nie ma. Więc teraz idziemy na... Okej. Tam była babcia? Czy ja miałam jakieś... <clears throat> Nie wiem, ale pójdźmy już. I po prostu przejdziemy sobie z dworu ten do domku. Bo troszeczkę się cykam. Tu nikogo nie ma. To chodźmy. Tutaj nic nie ma.
I to jest potrzebne. Tutaj też nic. <clears throat> Więc teraz idziemy sobie na dwór, bo mamy potrzebną rzecz. Mam nadzieję, że tam będzie młotek. Bo jak nie będzie młotka, to nie wiem, co ja zrobię. Dobra, teraz kręcimy, żeby nam się jakiś przedmiot pojawił. No więc... Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. I jest! Młotek. Okej. Teraz możemy iść. O, znowu. To? Okej. Ten młotek jest potrzebny na górze, więc przejdziemy sobie po prostu dworkiem. No dobra, słuchajcie, nie dam rady już nic nagrać, więc widzimy się jutro. Pa!